I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Nero to youtuber nie byle jaki, bo wciąż nagrywa drogę po drodze do Sonic Manii. Dokładnie tak, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku, jeśli chodzi o Sonic Pocket Adventure, w serii Droga po drodze do Sonic Manii Plus. Dokładnie tak, e, wierszyk napisany przez użytkownika e, Adam Melges, dokładnie tak, a my ciśniemy w poziomie e, Last Utopia. Dokładnie tak i jak widzicie, robotnik slash Eggman, jak tam wolicie go w tej chwili aktualnie nazywać, ma tutaj sobie szmaragdzik, dokładnie tak, i żeby go zdobyć, musimy w-, głównie naparzać w ten szmaragd. Na razie mi to nie idzie. Ponieważ jeśli tego nie zrobimy, to pokonamy Eggmana bez zdobycia siódmego szmaragdu, co za tym idzie, dostaniemy normalne zakończenie, więc <laughs> pozdro czy coś. Muzyka, która leci aktualnie w tle, to finalny boss Sonika trzy, więc mm, miodzio po prostu. Dokładnie tak. No, ale tak, nie zdobywając tego szmaragdu, naprawdę możemy dostać <laughs> złe zakończenie pomimo przy zdobyciu wszystkich sześciu poprzednich, więc pozdro. No i w ogóle fakt, że możemy przejść tego bossa bez zdobycia, o właśnie, tego szmaragdu, gimme, <laughs> jest wow, jest chamskie. Dobra, udało się. <laughs> Okej. Odejdzie mnie, uciekasz, kurde, Eggman, pajacu. Okej, Sonic got through final. Okej. <laughs> Okay. Oho, I can go Super Sonic. Jazda. Oho. Czy tylko mnie to coś przypomina? <laughs> Chaotic Space Zone, moi drodzy, ostatni poziom i... Ta muzyka! Ta muzyka, czy... <laughs> Serio? Serio? Motyw Sky Sanctuary na, na motyw finalnego bossa i tak, to, to jest trochę jak finalny boss Sonika trzy, tylko, tylko taki light bardziej. <laughs> No. <laughs> Chyba nie jest nic zaskakujące, że znowu ta, ta, ta gra po prostu chce nam przypominać o tym, że Sonic trzy istniał, prawda? E, o Jezusie Mario. Okej.
Za pajac. Niestety ten boss bywa, no, przechodzi się go w sumie tak na, wiecie, tak na jolo, w zależności od tego, jakie macie szczęście, ponieważ w niego tymi rakietami trudno czasami trafić, ale tak, właśnie na tym polega ten boss, więc ciśniemy. Tak. Fuck. Dobra, chill. <laughs> Kurde, ta peaceful muzyczka, <laughs> przysięgam po prostu. To tak bardzo nie pasuje. Tak jak wiadomo, poprzednie piosenki, znaczy nutki do różnych poziomów też nie pasowały z punktu widzenia, co sobą reprezentowały te nutki w, oryginal, w oryginalnej grze, jaką była Sonic trzy and K. Ale no nie wiem. One, te wcześniejsze nutki dało się jeszcze jakoś przeżyć, że tak powiem. Czy ja mogę w końcu... No przysięgam, ten dash nie chce działać. Nie w tą stronę. Okej. Po co my robimy dash do góry bądź w dół? Nie rozumiem, <laughs> że tak powiem. Nie starczy po prostu dash w... do przodu, że tak powiem, żeby trafiać w niego tymi rakietami właśnie. Jezusie, ile ty jeszcze zipiesz? Tu się ledwo trzymam, kurde. <laughs> Tam nie chcę nic mówić. Dobra. Typie. No, nareszcie. Uff. <laughs> O tak, jazda z nim. Nice. <laughs> Nie ginie. Uff, Sonic got through extra. Więc nice. Yeah, yeah. Okej. I se spadamy czy coś. Strasznie powoli. O. Cześć Tails. Okej, to miłe. Oho. Jej, zwierzątka się cieszą. Strasznie wyglądają jak z Advance'ów. To widać, że ta gra ma taki właśnie pre-Advance style. <laughs> Naksik się cieszy. No i co, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o Sonic Pocket Adventure. W drodze po drodze do Sonic Mania Plus. Dokładnie tak. Muszę powiedzieć, że Bad Ending jest lepszy, bo jest taki <laughs> zarąbisty wybuch po prostu <laughs> w, w Bad Endingu, ale no, no cóż, można i tak. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tegoż odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał, a w następnym odcinku jeszcze dzisiaj o siedemnastej zaczynamy Sonic Advance dwa, dokładnie tak. Już się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że wy również, tak więc dziękuję za oglądanie i na razie do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!